Kasia Skrzynecka w szczerym wywiadzie o odejściu z Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Chociaż drugi z wymienionych panów próbował kręcić aferkę w sieci, Kasia nie dała się zwieść i do ostatniej chwili zachowała klasę. We wpisie pożegnalnym pokazała, jak Polsat uhonorował współpracę z nią, obdarowując gwiazdę największym bukietem kwiatów, jaki w życiu dostała. Wieloletnia pracownica stacji podziękowała za angaż we wspaniałym show i wspomniała piękne chwile, które przeżyła na planie. Jej słowa wyciskają łzy z oczu. Dziękuję wam za piękne dziewięć lat tej niezwykłej, radosnej, wzruszającej i zachwycającej artystycznej podróży w charyzmatycznym show Twoja twarz brzmi znajomo. Przecinek to dla mnie zaszczyt, że mogłam współtworzyć je z wami. Nowej ekipie z serdecznego serca życzę powodzenia i takiej zawodowej muzycznej radości, jaką ja celebrowałam ze szczerym zakochaniem przez ten piękny czas w T T B Z, napisała na Instagramie Kasia Skrzynecka. Okazuje się, że Kasia Skrzynecka zna więcej niż jedną prawdę, jeśli chodzi o ostatnie wydarzenia z jej udziałem. W wywiadzie udzielonym Magdzie Mołek, celebrytka przyznała, że jej odejście z Twoja twarz brzmi znajomo nie ciągnie za sobą żadnej dramatycznej historii. Zapewne wspomniała o tym, ponieważ media donosiły, jakoby miałaby żegnać się z programem nagle. Nieuprzedzona o zmianach kadrowych, które miały nadejść. W rozmowie z Mołek Skrzynecka stwierdziła natomiast coś innego. Podobno nie było jej dane poznać powodów decyzji. Ale takie decyzje zdarzają się w programach rozrywkowych. W dalszej części rozmowy gwiazda zaplątała się jednak w zeznaniach, wskazując jako bezpośrednią przyczynę jej rozstania się z show Polsatu chęć stacji do odświeżenia formatu za pomocą zatrudnienia nowych twarzy. Jest to naturalne w tej formule, że częściej lub rzadziej obsada programu, czyli prowadzący czy jurorzy się zmieniają po to, żeby, jak twierdzi stacja, odświeżyć format. Żeby były nowe twarze. I oczywiście nikt z tym nie dyskutuje. Należy to uszanować, bo tak to bywa w tych programach. Nic nie jest dane na zawsze, podsumowała. Skrzynecka przyznała także, że w swojej karierze przeżyła już gorsze sytuacje. Wspomniała o tym, w jaki sposób zakończyła się jej przygoda z Tańcem z Gwiazdami, który niegdyś emitowano na antenie T V N. Wówczas celebrytka była prowadzącą show i cieszyła się uznaniem widzów. Stacja postanowiła jednak rozwiązać z nią współpracę, gdy Kasia była w szóstym miesiącu ciąży. Jak można przypuszczać, bardzo to przeżyła, bo w tak ważnym dla niej momencie pozbawiono ją głównego źródła utrzymania. Nikt nie raczył też wyjaśnić jej, dlaczego z dnia na dzień straciła posadę, na którą ciężko pracowała.
Teorie spiskowe można natomiast wyrzucić do kosza w kontekście Twoja twarz brzmi znajomo. Kasia wprost opowiedziała o tym, co czuje w związku z odejściem z T T B Z. Przecinek wolę sobie nie fundować takiej spiskowej wizji świata, staram się zawsze widzieć raczej lepsze strony i nie doszukiwać się jakiejś prawidłowości i powodów do poczucia się odsuniętą, pokrzywdzoną, po co, za co, dlaczego i dlaczego ja, wyjaśniła. Doświadczona prezenterka telewizyjna nie ukrywa, że w życiu warto kierować się pokorą i być otwartym na nowe projekty, które wcale nie muszą być gorsze od poprzednich. Można więc swobodnie stwierdzić, że zmiana przypadła jej do gustu. Czyżby zaprzeczyła tym samym negatywnym wibracjom szerzonym przez Gąsowskiego? Wolę uznawać z pokorą, że tak po prostu się zdarza i tak bywa. I tyle, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Trzeba się zbierać do jakichś nowych projektów, które mogą się zdarzyć za chwilę. I oby się zdarzyły, wyznała szczerze Skrzynecka.